Nie, dobra.
Nie, co za gówno.
Dlatego był Nissan.
No jeszcze mnie wypchał, no.
A ty.
<laughs>
Cześć, to jest Janowsky, to jest kolejny odcinek z mapek w GTA 5 wraz z ekipą. Jeżeli Ci się spodoba, nie zapomnij o lajku i subiku. Miłego oglądania.
Ale też nie wiem jak, bo ostatnio przecież z Marquezem grałem razem, a razem to było...
No bo może nie było włączone te wyrównywanie poziomów, czy coś takiego.
Może być, no.
Nie wiem, jak to się nazywa.
Ach, oj, oj, oj.
<laughs>
Wow, o nie! Kurde.
Elektryki.
Gorzej jakby tak nawalał.
Z kim ja się tu walę?
Te.
Janowsky, dobra.
Nie jechałem tym jeszcze elektrykiem.
A te elektryki.
No elektryki, no
PIT dostał.
Elektryk, elektryk.
No wydupia!
Dupiaj.
Raniu, wydupiaj, oddaj elektryka. Nie
Od elektryka
<laughs>
zapłaciłeś elektryka.
gnoju.
Ale chillowa ta mapa, bo za dużo jest.
Opa, op.
Nie, fajna, fajna.
A.
Nie, podoba mi się samochód.
No jak tu zepchniesz? Jak kogoś tu zepchniesz, to naprawdę...
O.
Samochód mi się podoba, wiecie? Nie wiedziałem, że to jest...
Będzie ciężko kogokolwiek złapać.
A to jest elektryk chyba.
No elektryk, elektryk, no.
Prawda, akurat.
Mhm.
Słychać, że elektryk.
To jest chyba Neon? Fister?
Sobie nie słychać.
Neon.
To jest tak, neon, no.
Nie słychać, no właśnie widzę. Kurde no, skręcaj tym.
No weź mnie złap, no weź mnie złap, no.
<laughs>
Super mapa, nie?
<laughs>
Super, nie?
Teraz pyk!
No super mapa, no i rzuć mnie jeszcze. Ja mogę tu jechać pół godziny i co będzie?
No.
No super, super, że trafił, no pokrzem.
No kurde, ciężko no.
A to nie skręca przy
Za duża jest ta mapa.
Ej.
większej prędkości.
Oni się zaraz sami podają.
Nie, nie.
Dobra, ja zepchnę tego, tutaj leży.
<laughs> Uważaj, masz dwóch.
Je, je.
Oj, oj, oj.
Okej.
No, fajnie.
O nie, o nie. Dobra.
Tak.
Plecy, uważaj plecy.
<laughs>
No, pomóż mi!
Kurde.
A.
No nie.
Nie, dobra, żyję.
Dobra.
O nie!
Jeden spadnie, dobra, jeden spadł.
No i dwa. Pięknie.
Ale było blisko. O, widać, że trzeba wyjść. I w most. A jednak nie.
Oj. <laughs>
A już umarłeś, dobra. Myślałem, że jeszcze nie.
Nice. Good.
Oj.
Profesjonalny kierowca, baby driver, patrz.
<laughs> Baby driver.
Baby driver. Tu, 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 tu.
<laughs> O, nie dostałeś, ale ci nie...
Whee! Wow.
Nic się nie stało.
Co jest?
<laughs> No debil.
<laughs> Jaki close.
<laughs> Debil.
Wow, jaki bliski.
Wow. Ładnie.
Debil.
Nie, kamera, zmieńmy kamerę.
A sobie chłop sobie czuję.
Debil.
Jum, jum. Walnie.
Nice. O, tak.
Dobra.
Oj!
Debil.
O, debil, o!
Kurde, prawie. <laughs> Debil.
Jest tam.
<laughs>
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 Debil.
O, debil.
No to lecisz. A
Gdzie?
Chyba cię...
nie. Chyba ty.
Dobra, ja tutaj będę siedział w tym miejscu. Ja spychniesz mnie.
Patrz, leci, leci.
Na bile.
No prawie.
<laughs> Aj.
A, spierdalam.
Na wstecznym się gonię.
<laughs>
<laughs> Chodź tutaj.
Zmieniam auto.
Nie zwijaj, ty, halo.
<laughs> No nie, no. A, tam helikopterze.
Ciężko to będzie, kurde, cokolwiek zrobić, no.
Mhm.
No.
No właśnie, no to powodzenia z rzucaniem mnie.
Okej.
No, dawaj, dawaj, no, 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 no. No co teraz?
Mhm. Ale cię złapali w kleszcze.
A prawie.
Jeden zaraz spadnie.
No, ten najlepszy kierowca.
Okay. About that. Dobrze, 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 dobrze. Dalej go.
No dobrze, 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 dobrze,
Hej, hej, fuck.
Aj.
dobrze, dobrze, dobrze.
<laughs> Na wsteczny cię!
Kurde, ale mnie skosa.
Ale mam mocarną dupę.
Nie no, fucking. No. No to na dupa fest.
Jest.
Gruba dupa.
Nice? Kurde.
Co jest? Co? <laughs> Spadnie
Aj, aj, aj.
Prawie spadł, prawie spadł.
prawie! Debil.
Ile kosztuje ten samochodzik?
Nie wiem.
Ponad milion pewnie.
Ale fajny. Musiałbym sobie go kupić, przerobić. Fajnie wygląda.
Debil.
My nawet fajnie...
Warszawa.
Debil.
<laughs> Debile, debile.
Jaki debil.
Nie wiem, zwolniłem, bo co ja będę się. O, nara.
Nice! Leć, brawo.
<laughs> Nara.
Debil.
Debile, hehe.
Debil. <laughs>
Debil.
No, może nie zdążę spaść.
Nice, brawo. Piąteczka.
Dobrze.
FK.
Ui.
Nie, poleciał. <laughs>
Ja jadę sobie pojeździć na dole, nie?
O. Dobra, to ja czekam.
Dobre są, dobre są, lubię.
Nie, no te akurat były słabe.
Lecimy.
Są takie te, co na polski rynek nie są produkowane i są jeszcze ostrzejsze.
Które?
Ale ich nie próbowałem.
O kurde. Nie, nie, ja bym podziękował. <laughs>
Nie, u nas jest kilka tych strongów.
Bo my nie mamy nawet tego najwyższego stopnia
Dobra.
O!
ostrości.
Dobra, dobra, ale nie wyszło.
Dęciak.
A tutaj mam już dwóch chyba.
<laughs>
No nie, okej. Nice. No.
A w sumie nie było złe.
Ale debil dęciak. <laughs>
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 Nie w kółeczko, no chodź tutaj.
<laughs> Debil.
Jestem teamem!
Mazowski.
O kurwa, nie mogę zmienić auta.
Nie, bo cię zabiję.
Nie. O tu, kurde.
Ej, co wy tam mi ruszacie teammate'a?
Ale kurde, no.
Ej, bo zablokowane są ich auta, rozumiesz?
Mazowski.
No, ciekawe.
Na klucz, skurwysyny.
Piąty do...
Janusz zablokował.
Kurde, prawie.
Okay.
Elo.
Może plecy.
Nie.
No
Ja
O, nice,
elo.
O!
wypadł.
pierdolę!
<laughs> Jaki debil!
Dobrze, nice. Pięknie.
Tu header.
Ty spadłeś?
Pięknie, to najwięcej wyzywa.
Tak, spadł, wyskoczył.
Drugi raz.
Ja pier... No powiedz mi, jak ja mam to zrobić
Elo.
Kurde.
Ładnie.
teraz?
Wiem.
Może
Jesteś lepszym kierowcą
Staraj się.
będę siedział pomiędzy swoimi i mnie
ode mnie.
Dobry.
nie ogarnął. Patrz, kamuflaż.
Dobrze.
Ty kurwa wiedzą, który jest.
<laughs>
<laughs> Kurwa.
O, nie.
Wcale dzisiaj nikt nie wyświetla na dubek.
Tutaj nie będą wiedzieli, kim jestem.
Elo.
O, pięknie, brawo. A dostał strzała, ładnie.
<laughs> Pięknie.
Ale na pysk wpadłem, na czaszkę.
Nie mogę autem sterować. O, mogę, dobra. Na dach, szybko. Dobra. Cyk, dwójeczka.
Tu gdzieś moje auto powinno być.
Cyk, trójeczka.
Ja lecę, cześć.
Zabij się, czwelu!
Lecę, siema.
Ło, poleciał.
Dobra, patrz, zabiję się. Normalnie bym się zabił. O. No, widzisz.
Lecę.
Nie przeciągaj!
Ała, jak mnie zgniotło.
No co ja mam, jak ja mam się zabić?
Oj, tam są te, okej.
O, patrz, rozpędzę się i F.
O, siema.
No, nie, nie wyszło.
Dobra, na szczęście zaraz czas będzie.
Ty, drzwi mi się otwarły, skurwysyn.
Czekam.
<laughs> Widzisz, automatik.
<laughs> Full automatic.
Gdyby, że elektryk, to jeszcze...
O.
O.
Okej. Okay. Nice. No i wygrałem,
No i
Nie da się.
elo.
znowu zwycięstwo.
No nie da się tego. Italii. Co je?
A i tak, i tak.
A, to spoko, okej.
<laughs>
No.
Fajny Italii, jakiś podrasowany.
No.
A to są derby?
Nissan Derby.
Jak derby? A tu będziemy jeszcze strzelać. Uuu.
O, to jest wyścig
O kurde.
Tylko GTA możesz użyć wychodzenia z pojazdu, zabrania broni.
GTA.
Dobra, no to wiem, co mamy robić.
O kurde.
Ale miałem opóźnienie.
Czym się...
Nie, Paweł, ty...
Pod E.
E jak MC kwadrat.
Broń włączona, a okej.
No ta.
Jak to się ślizga, dziadostwo?
No fest się ślizgo, to prawda.
O kur...
No.
Uuu!
Chyba.
Możemy...
Nie no.
No
Złodzieju, oddawaj wszystkie!
Co? Co się... No. Co się...
coś, jak to się ślizga do dupy?
Oj, oj, oj.
Nie wiem, właśnie, kuźwa.
Oj.
To jest.
<laughs> Wypadłem.
No nie
<laughs>
Nie, zostaw tam rakietkę,
mamy teamu, nie mamy. Każdy na siebie.
Wypadłem stąd, kuźwa, no nie mogę.
Ja też.
Dobra, okej.
To gówno wyścig, no.
Każdy na każdego.
No.
Gówno wyścig po
Gówno auto.
Nie, dobra.
No, niestety.
Mamy swoje
Wziąłem
A, to tak.
bronie, ale nie.
Italię GTO, bo było dobre.
Nic.
A wziął mi jakieś dziadostwo, które jest niedobre.
No, bez kitu.
Nie, co za gówno.
Dlatego był Nissan.
A ty.
No jeszcze mnie wypchał, no.
<laughs>
A jak ty strzelasz do tyłu?
C chyba.
C i E. No. Janowsky!
Co jest? Czemu ja nie leciałem?
<laughs> Nie wiem.
Ale to pizna ten wyścig jest, nie no.
XD.
Ja też nie doleciałem.
Może wyrównywanie chyba, wiesz?
Tym autem.
Wyrównywanie.
Ale ja z ostatniego nie doleciałem.
Aha, nie da się tu dolecieć bez pędu. Okej.
Aha. To gorzej.
A, bez kitu.
Super. No, testowanie tej mapy to jest zajebiste.
Bum.
No popatrz, no nie dolecę bez pędu.
Tutaj podriftuję.
Nie.
Yeah.
Ja doleciałem bez.
Jak to się ślizga, Jezusku.
Ojej! O.
To za gówno.
Zdążę, zdążyłem.
A ja nie.
Nie mogę nie mogę dolecieć.
To wygrał GTO, no.
Zaraz.
Nie jest GTA przecież.
Nie jest GTA, no.
To jest chyba, tylko
Nie.
Nie, to jest
zmodyfikowane, nie?
Właśnie to jest
ZT350 chyba, nie?
No.
ZR80.
Kuźwa.
380.
2, 2.
Na każdym zakręcie wypadam.
Nissan 350Z, czy bardziej chyba 370.
Nie no. Co jest? Czemu ja tak... Eee.
To za...
Gówno auto.
Je, panie, poleciałem, kurwa, ty.
W końcu, jak musiałem się rozpędzić, bo z checkpointu się nie dało.
No.
No ja z checkpointu poleciałem.
No, to nie.
A tu... Nie no. <laughs> Jak wystrzał. Działa lecisz, ale...
A no tak, bo ja jestem szerszy, dobra.
A to jest okej.
Nawet nie strzelałem, miałem takie, a jedziemy sobie.
Nie tu, fuck.
No pizda ten wyścig.
Nie tu masz w drugą stronę.
Dobrze.
Kuźwa! Dobrze, że powiedziałeś, bo bym pojechał.
Mówiłem, że nie tutaj.
Myślałem, że bejtujesz. O ty śmieciu.
A no nie w tę stronę.
<laughs> Ktoś jeszcze pojechał nie w tą stronę?
Patrz, przelecę. Teraz przelecę, no.
<laughs>
Teraz przelecę.
No, pojechałem w prawo zamiast w lewo.
Ja też.
Ja też.
<laughs> A tak patrz na mapę, nie tak w lewo. Kurwa. Pojadę w prawo. <laughs> Elo.
Co jest? Ty, ale Blueq chyba już jedną rakietę oberwał.
Nie, ale ja się już zespiłem, wiesz?
A, no to fajnie, że ci dała coś ta rakieta.
Odwroty, odwroty, odwroty.
Znaczy wcześniej, tylko że mnie wywaliło w sumie.
Ale było blisko, kurde.
Teraz to nie. <laughs> Poleciałem.
Ale było blisko.
Nie, wysrało mnie, no i ciuna.
<laughs> Poleciał.
<laughs> Wysrało mnie fest.
Chyba.
Siema.
A nie tutaj pojechał, super.
Oj, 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 to się źle stało.
No drugi raz mi wysrało, co jest
Ty też?
Jak się respisz, to nie masz tych dodatków.
no? Gówno.
No to by było
Tak.
No, no, no.
fajnie.
<laughs> Git, bo to by było przesrane.
W połowie zorientowałem, że w prawo w lewo trzeba jechać.
Jezus, nie dolecę jak zwykle, dobra.
Dobra, dobra.
Podnosisz rakiety bez namierzania. Ej, to super nawet, albo nie? Nie wiem.
Let's go.
<clears throat>
Wii.
Uj.
Jak tu się ślizga dziadostwo.
Uuu.
Nie wiem.
<laughs> Nie wiem, że przeżyłeś.
O chuj.
Tak?
Co za gówno.
Uj.
Stop.
No to elo.
Ale debile.
No to elo.
O!
Ślizga się tu.
Co jest?
<laughs> Prosto dwa razy.
Co jest?
<laughs>
Ty, ale jak ona wolno leci, uletyfy.
O, piękne było. Dobra, dostał. Kozi. Dawaj, Blueq.
Jadę, jadę.
Co za gówno.
<laughs>
Mapa i samochód, no.
<laughs> No ja wziąłem dobry samochód, to nie wiem.
No ustawione było, no co zrobicie, no.
No.
Ustawione. Blueq ustawił wszystko.
Wystawione, no.
Było, wiesz, Blueq.
Blueq, dobra.
Nie! Fuck.
Opcja rakiety.
Ale cię wysrało.
No, fast.
Jo.
Chodź, nadgonimy tamtego i...
To.
A gdzie są stopy?
Nie ma, zniknęły.
No właśnie zniknęły, no.
Gonimy, gonimy. Pierwszego dawaj.
Dlaczego nie możecie gonić na przykład czwartego?
Bo czwarty i tak go przegonimy niedługo.
Hehe.
Yeah, boy.
Zajebisty ten... Jezu.
<laughs> A nie, poczekaj, już go przegoniliśmy. <laughs>
Macie mnie dogonić, a nie przegonić. To jest ważniejsze.
Nie, nie znasz się.
Tak, to jest zadanie na dziś.
Już lecę, już jadę po ciebie.
O Jezus, qualified, ja nie mogę.
Ja papier wywaliłem się. To za gówno.
Jo, jo. Jadę po ciebie.
Chodź.
Chodź.
Po ciemnego.
<laughs> A, to chodź.
Dolecę, dolecę, dobra, lecę.
Jeszcze...
I tu.
Dobra, ty doleciałeś, ja już nie.
To.
Fajnie było jeszcze jakby zawrócił, nie?
Chodź.
To było lepiej. <laughs>
Ale jeszcze wypadłem.
Się cofnął. No to bym go dogonił jeszcze szybciej.
Super.
A bo jeszcze drugi... Okej.
No.
Aha, jeszcze mnie wysrało.
A.
Super.
O, dobrze, że jest spowalniacz.
Równo to.
<clears throat>
Bym przeleciał. Elo, elo.
5, 2, 0.
Wielo, wielo.
Ią, driftem.
Zdążę, nie zdążyłem.
Albo nie. Power slide był.
Może, ale to ja nie jestem pierwszy, nie? Tak chcę tylko powiedzieć.
Wiem.
Myślałem, że gonimy pierwszego.
No gonimy.
No.
Gonimy,
Ale chciałem
Teraz gonimy.
ale...
Dobra.
przetestować jedną rzecz.
No...
Teraz gonimy, okej.
Chciałem jedną rzecz przetestować.
Znowu kurwa nie w tę stronę.
<laughs> Co jest?
<laughs> Ej, ej. Skam mapa, nie? Skam mapa.
Prawda?
No, oskamowali nas. Chciałem ładne auto.
No kurde.
Przyznajcie, że ciekawe mam te
Kamet, no.
Kto tu minę wybuchnął?
mapy. Ja?
A.
<laughs> Nawet dwie.
Okej.
O.
Okay. W sumie.
To ładnie.
Najlepsze jest to, że cały czas żyję po tej minie.
Nie! O, dobra, udało się tutaj.
Zostałeś może, czy nie?
Nie?
<laughs>
Okej. No, <laughs> że dostaniesz.
Strzelają się tam.
Nie. Myślałem, że zdążę. No
Jej.
I w prawo. O, leć.
Ciężko to nadrobić w ogóle, to auto się ślizga jak nie wiem.
No.
No
No, no.
To jest.
Hamować.
Strasznie do życia jest.
360 dla widza.
Ui.
Tak o, 360 było.
No i jedziemy tutaj. O cię panie, znak stopu mi się przed twarzą pojawił.
<laughs> To dobrze.
Ale nie walnąłem w niego.
No to niedobrze.
To niedobrze.
To niedobrze.
Czyli źle zadziałał.
To niedobrze.
To powroty.
<laughs> To niedobrze.
Tak nie powinien
W takim razie.
Oczywiście.
zadziałać, miał cię zatrzymać.
<laughs> No cóż.
No właśnie.
Well.
Box.
Wow!
Ciekawe.
Dwa rakiety.
Ty cfelu!
Ciekawe.
Uuu,
<laughs>
Ty.
ładnie.
Chyba wyrwał. <laughs>
Hehe, nade mną. <laughs> I przede mną.
Co za cfel? Któryś.
Uuu.
Niech no ja cię tylko znajdę.
Pierwszy.
Bądź na pierwszym miejscu. Trzeci czeka.
Trzeci czeka, dobra.
Drugi czeka. Drugi czeka.
Nie, trzeci, słyszałeś.
Drugi. No zostaw mnie no! O Jezus. No specjalnie nie strzelałem no.
Do mnie tykasz.
Zostaw mnie.
Dobra.
To za tamto.
Za co?
Za tamto rozwalenie mnie.
Dwa razy mnie na trzecim rozwaliłeś. Jestem na drugim.
Nieprawda.
Dobra. Powroty.
Nieprawda. Dobra, czekamy. Chociaż trzeci ma czekać, więc... <laughs>
<laughs> No to czy ty?
Drugi ma czekać.
Nie, drugi. Jestem. Dobra.
No i cyk, meta i teraz. Ciemny, dawaj!
Jadę.
Ło!
Dobra.